Jestem Mateusz. Dzisiaj jestem w żwirowni w Radostowie Średnim. Jest to na Dolnym Śląsku koło mm, Lubania Śląskiego? Że dobrze pamiętam? Ale przez niego akurat nie przyjeżdżałem. Mm. Teoretycznie można tu znaleźć agaty. Szukam dalej. No, warunki są chwilowo takie sobie, gdyż od dawna nie padało i wszystkie kamienie są powleczone mm, warstwą glinki i pyłu. I średnio widać, żeby odbijały światło. No, ale coś tu jest. No i najlepiej szukać przy tym starym sicie. Tutaj jest najwięcej po prostu frakcji grubej. Mm, takie sobie. Jakiś kwarcyt. Krzemyk? Krzemyk. Coś może jeszcze znajdę. Jak znajdę, to się odezwę. Piaskowiec jakiś? Może. Dobra. Czy to jest agat, czy to jest krzemian? To jest pytanie. Jeżeli nawet agat, to takiej kijowej jakości, więc odrzucam. Kawałek karneola. Zachowuję. O, i ty kolejny? Czy nie, to nie to samo niestety. Za dobrze by było. Dwa w jednym. A to co? Też coś nieprzezroczystego niestety. Oj, karneol mi wypadł. Wraca się tutaj. Wszystko wygląda strasznie podobnie niestety. Hmm. Jakby to było podeszło, to może by było coś łatwiej znaleźć. Cóż my tu mamy? Jaka kawałek granitoidu. Piaskowiec może. Nie. A może i agat? A wezmę, zachowam. Zobaczymy, co to jest. To jest chyba agat z tego co widzę, taki lekko różowawy. To jest kawałek krzemyka. Niezbyt ciekawe. Hmm. Mam tego od groma u siebie na Lubelszczyźnie. Hmm. Czy tu? Kolejny krzemyk. Meh.
Riolit. Przy czym widać, że są krzemienie, jeżeli są riolity. I taki tam agat wodny. Nawet nie za bardzo ma gdzie linie agatowe, ale widać, że agat. Dobra, wezmę. Kolejny agat. Nawet z liniami agatowymi. Szkoda, że taki strasznie mały. No, przynajmniej coś się tu znajduje, tak? I tu mam karneola. Strasznie oblepiony błockiem, więc ledwo widać, że jest to karneol, ale to jest karneol. Dobra. Mm, stary przesiewacz w pełnej krasie. Widać, że nieużywane. Ale kopalnia dalej jest czynna. Ludzie tu pracują. Tylko to musi być nieużywane od lat. Pewnie też powybierane najlepsze okazy. Trzeba szukać tych słabszych niestety. Lokalizacja jest jednak dość znana, opisana była w jednej książce. Podobno też tutaj ludzie chodzą. Hm. Tak z dziesięć lat temu to by mogła być dobra lokacja. Teraz? No nie jest najgorzej, ale mogło być lepiej. Ech. Nie, chyba nie. Ten kamyk jest ciekawy. To chyba jakiś jaspis? Można go uznać za znalezisko dnia, powiedzmy. Hmm. Tutaj jest kupka trochę większych kamieni. Wielkościowo przynajmniej. Ale nie widzę w tym też nic takiego strasznie ciekawego. Kawałki granitoidów, kwarcyty. Hmm. Opa. Nie, chyba nie. To bardziej kwarcyt. To kolejny kawałek jaspisu. Taki lekkawo fioletowy. Może być. Tu na jakąś ciekawą skałę natrafiłem. Jakiś rodzaj zlepieńca.
Ładnie to wygląda, wezmę sobie. Dobra, żwiru tu pełno, ale niezbyt ciekawego niestety. A, od razu pierwszy żyje. Coś mi to zmieniło? Chyba nie. Co to, to jest? Nie. Taki średniak. Nie, to chyba też nie. Przynajmniej za mało się błyszczy, żeby było czymś ciekawym. Hmm. A może wezmę. Kij. Jak nie, to wyrzucę i tyle. No i to widać, że to było z melafiru. Czyli tak wyglądają tutejsze typowe agaty. Hm. Średniak, szczerze mówiąc, no ale przynajmniej mam stąd agata. Szkoda, że nie mają żadnych warstwowań. Ech, takie są najlepsze. To jakiś krzemek. Nie wiem. Tak bardziej pod brazylijski bym powiedział. Niż ten na przykład z puszek górnych, czy tam dolnych, jakkolwiek to zwał, to zwał. Tylko że w okolicy są to na puszki też pojadę. Spróbuję znowu tam przyatakować. Ale prędzej będę chodził po polach niż na tę lokalizację. Pisał puszki górne.
No nie, to to nie biorę. To jest ciekawy kamień. Hmm. Nie jest to agat, co prawda. Ale to czerwone przewarstwienia. Jakaś ruda, że... Nie. Nieważne. Ale dlaczego nie biorę? Niech tu leży w spokoju. Hmm. To jest kawałek agatu. Szkoda, że też pozbawiony wszelkich linii agatowych. No ale nie w każdym są, to wiadomo. Hmm. Aha. Teraz się spierniczy. A to co to jest? Nie, to chyba tylko krzemień. Dość ciekawe kolorystycznie, owszem, ale raczej krzemień. Dobra, można wziąć. Hm. Czy chce mi się iść te chaszcze? Tak średnio. Dobra, będę z drugiej strony. Udało mi się wyciągnąć kawałek agatu? Mi się zdaje pod tym całym błotkiem? Może coś jednak wyjdzie z tego. Hmm. Krzemień? Tak, krzemień. Przyda po fakturze poczuć. Hmm. A to też kawałek chyba krzemienia bardziej niż agatu. Chociaż powiedzmy, że ładnego krzemienia, tak? I tutaj jakieś połamane. Tak, to były agaty, ale niestety są tak teraz y, zwietrzałe, że nic z tego nie wyjdzie. Szkoda. Hmm. Tu coś jeszcze widzę. A to może i nawet dobry okaz będzie. No, w sumie. Chyba się jednak opłaciło. To jest agat i taki różowo-czerwonawy. Fajne, dobra. Jak się umyje, to się zobaczy. Karneola znalazłem. Też całkiem niezły. Czyli jak już czegoś tutaj szukać, na tej najwyższej półce. Ze starociami, że tak powiem. Hmm. Coś się tu znaleźć da. Dobra. Powiedzmy, że kamieniołom cztery na dziesięć. Kamieniołom. Żwirownia.
Dobra, to co mi się udało znaleźć w tej żwirowni? Po pierwsze mam te, no ciekawej barwy krzemienie, takie ciastowe powiedzmy, coś w tym guście. No, ten jest ładny, tego sobie zachowam. Ten chyba nie, bo jest trochę przymały. Ok. No i agaty. Te są takie średniawej jakości, ale je zachowuję. Ten jest chyba najlepszy. Widać, że agat. No nie są złe, nie są złe. Znaczy nie nadają się pewnie do cięcia, no ale przynajmniej mam agaty z Dolnego Śląska. No. E, tutaj mam kawałek jaspisu. Takiego czerwonowego. Tutaj mam gorszej jakości agaty. E, chyba wezmę i wyrzucę. I to, co brałem z agaty, okazało, nie okazało się agatami, tylko kwarcytem. No. Tylko po prostu odbarwionym od żelaza. To mnie trochę, no, w terenie zmyliło. Ogólnie kam, mm, żwirownia całkiem niezła. Jak ktoś tam blisko mieszka, to może odwiedzić po deszczach. Pewnie coś znajdzie lepszego ode mnie.